Jest takie powiedzenie chińskie. Najlepszy czas na zasadzenie drzewa był 20 lat temu. Kolejny najlepszy czas jest po prostu teraz.
Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na Życie Marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz.
Ahoj, witaj w kolejnym 34. odcinku podcastu Czas na Życie Marzeń, przestrzeni, w której rozmawiamy o życiu wyższej jakości, które zdefiniowaliśmy sobie w poprzednich odcinkach jako świadome, celowe i znaczące. W kontekście celowości to nadanie swojemu życiu pewnego kierunku, wyznaczeniu kursu na miejsce, do którego chce się w swoim życiu dojść, albo dojechać, albo dopłynąć. Dobra wiadomość jest taka, że możesz wybrać środek transportu, który cię tam dostarczy. I o tym dzisiaj troszkę. Takim pojazdem jest dla mnie podejście uczenia się przez całe życie, czyli lifelong learning. O co chodzi? Powszechnie uważa się, że edukacja kończy się wraz z ukończeniem szkoły. Zapytaj swoich rodziców. Przechodzimy przez różne etapy nauki, a potem udajemy, że wiemy już wszystko. Ja to wiem, już to przerabiałem, już to wiem, bo przecież skończyliśmy szkołę i powinniśmy wiedzieć, nawet jeśli w głębi duszy tego nie czujemy. Tym samym zamiast otwierać się w życiu na nowe możliwości rozszerzania horyzontów, zakładamy klapki na oczy, które z tych możliwości nas okradają. Koncepcja lifelong learning odnosi się do każdej trwającej przez całe życie aktywności mającej na celu rozwój wiedzy, umiejętności oraz odkrywania świata przez różne doświadczenia. Jest to podejście, które zakłada, że zawsze mamy możliwość rozwoju, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy i ile mamy lat. Zakłada automatycznie również i to, że możemy czegoś nie wiedzieć. Ja mam 42 lata i słuchajcie, Właśnie zapisałem się na kurs żeglarski, aby zdobyć patent żeglarza jachtowego. I to stało się punktem wyjścia do dzisiejszej rozmowy o lifetime learning, czyli uczeniu się przez całe życie. Chociaż w kursach i szkoleniach, jak już być może wiesz z mojej strony internetowej piotrcygan.pl, uczestniczę niemal nieprzerwanie od ponad 15 lat. Pomyślisz teraz może, no dobra, facet po 40 zapisał się na żagle? To interesujący punkt widzenia. O kryzysie wieku nagrywałem ostatni odcinek, 31. Kryzys wieku średniego, a może i tak dalej. Ale chodzi o coś więcej i znacznie bardziej celowego i znaczącego. Widzisz, mam dwójkę w zasadzie nastoletnich dzieci, które nie wymagają już ciągłej opieki, czyli tak zwane dzieci odchowane. Dlatego właśnie zaczęła rozwijać się moja rolka z pomysłami na życie pełne pasji. Nie zamierzam, jak wiesz, spędzić swojego życia z pilotem w ręku. Możesz też pomyśleć, 40 lat i żagle to za późno. Powiem Ci, dlaczego nie jest za późno. Rozumiem, że wiele osób może myśleć, że z wiekiem pewne drzwi się zamykają, że pewne umiejętności są w cudzysłowie zarezerwowane dla młodych. Ale ja jestem tutaj, żeby powiedzieć, że to mit. I nie mówię tylko o sobie i mojej decyzji o kursie żeglarskim. Na kursie razem ze mną są także i starsze osoby. Z innej beczki. Ile światowych biznesów, znanych marek zostało założonych przez właścicieli w wieku 40+. Henry Ford na przykład założył Forda w wieku 40 lat. Tony Ryan założył Ryanair w wieku 49. Gordon Bowker Starbucksa w wieku 51 lat. Charles Flint firmę IBM w wieku 61 lat. A chyba najbardziej znany pułkownik Sanders założył KFC w wieku 65 lat. Warren Buffett ponad 99% swojego majątku zdobył dopiero po 50. Przecież każdy z nas ma przykład kogoś, kto w późniejszym wieku zdecydował się na coś nowego. Nauczył się grać na instrumencie, zaczął biegać, otworzył firmę, zdobył nowe kwalifikacje. Czasem po prostu do pewnych decyzji w życiu się dojrzewa i są dla nas dostępne dopiero, gdy przychodzi na nie czas.
Kiedyś może byłem bardziej nieśmiały w podejmowaniu wyzwań, ale teraz wiem, że odkrywanie nowych pasji daje nie tylko umiejętności, ale też nowe pokłady energii. Zamiast patrzeć na wiek jako ograniczenie, postanowiłem uczynić go swoim sprzymierzeńcem. Mam teraz więcej doświadczenia, cierpliwości i roztropności. Wiem, czego chcę od życia. To idealny moment, by wyruszyć w ten nowy rejs. Dosłownie i w przenośni. Jest takie powiedzenie chińskie. Najlepszy czas na zasadzenie drzewa był 20 lat temu. Kolejny najlepszy czas jest po prostu teraz. Wiek nie jest przeszkodą. To ograniczenie, które umieściłeś w swojej głowie. Ale dlaczego kurs żeglarski, mógłbyś zapytać. Powód może wydać się bardziej praktyczny niż filozoficzny czy związany z teorią uczenia się przez całe życie. Wszystko zaczęło się w Chorwacji, a właściwie od Chorwacji, tudzież Grecji. W Chorwacji czuję się jak w domu. Może dlatego bywam tam co roku. Adriatyk to piękne, czyste, ciepłe morze, a pływanie w nim to równie czysta, orzeźwiająca przyjemność. Każdego roku wzdycham do motorówek i żaglówek zacumowanych w marinach, przy bojkach czy przesuwających się po horyzoncie czy na horyzoncie. Kiedyś pomyślałem, czyż nie byłoby fajnie wypożyczyć taką żaglówkę albo motorówkę, pływać od wyspy do wyspy, od zatoczki do zatoczki i wskoczyć z jachtu prosto w turkusową, rześką toń z dala od publicznych plaż, żeby popływać i ponurkować w krystalicznie czystej wodzie. A wieczorem wrócić do portu albo zatrzymać się na boi i pontonem popłynąć na kolację. To właśnie mój główny motyw. Oczywiście mógłbym wynająć skipera, ale to nie to samo. Dla mnie najważniejszą frajdą jest usiąść niezależnie za sterem i popływać z bliskimi. A propos, jestem na kursie razem z moją żoną i w zasadzie nie wyobrażam sobie tego inaczej. Żeglarstwo to coś, czego nigdy nie robiłem wcześniej. Raz, gdy miałem kilka lat, ktoś zabrał mnie na łódkę, taką małą, ale szybko z niej zszedłem, bo oberwałem bomem. To zdecydowanie nie był mój czas. Nie mam co prawda traumatycznych wspomnień z tego czasu, ale łódka zarówno mnie ekscytuje, jak i trochę przeraża. Pływanie nie tylko po morzu obarczone jest pewnym ryzykiem, to jest jasne. Myślę, że ten lęk wynika też z ograniczonej wiedzy i dopiero co rosnących moich umiejętności. A ja właśnie je nabywam. 2 lata temu otrzymałem patent sternika motorowodnego.
Po tym kursie wiedziałem, że sternik jachtowy to kwestia najbliższego czasu. Także jestem teraz w tym właśnie miejscu. Jeszcze w tym roku jesienią kolejny krok, ale na razie trzymam go w tajemnicy. Posłuchajcie, dlaczego warto praktycznie zaangażować się w filozofię Lifetime Learning, czyli zwyczajnie wdrożyć je w swoje własne życie. Co jest najlepszego w Lifetime Learning i jakie możesz mieć korzyści z takiego podejścia w swoim życiu? Świeżość umysłu. Nauka nowych rzeczy stymuluje mózg, utrzymuje go w dobrej formie i sprzyja kreatywności. Rozwój umiejętności adaptacyjnych. Życie jest nieprzewidywalne, zwłaszcza w czasach VUCA czy BANI. Mówiłem o tym w odcinku 4, jak być normalnym w nienormalnym świecie. Ale umiejętność ciągłego dostosowania się pomaga nam lepiej radzić sobie z nowymi wyzwaniami. Ciekawość to witalność. Odkrywanie nowych pasji i zainteresowań i podejście lifelong learning ćwiczy umiejętność ciekawości. A ciekawość, jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, to jedna z moich ulubionych życiowych wartości. Uważam, że to nie tylko wartość stanowiąca podstawę rozwoju, to postawa witalności. Człowiek zaczyna się starzeć, kiedy przestaje być zwyczajnie życiowo ciekawy. Co najfajniejsze, to umiejętność, której można się nauczyć. Pewność siebie. Każdy nowy sukces, nawet drobny, buduje Twoją wiarę w to, że możesz osiągać więcej. Nowe rozdziały w księdze życia. Kiedy piszesz kolejne rozdziały w swoim życiu, książka jeszcze nie jest skończona. Pamiętaj o tym. A teraz 5 wskazówek, jak zacząć coś nowego. Jeśli myślisz o tym, żeby rozpocząć coś nowego, obojętnie czy chodzi o nowy kurs, hobby, czy nawet zmianę kariery, oto kilka praktycznych wskazówek, które mogą Ci pomóc. Idealny moment nie istnieje. Jak mówi chińskie powiedzenie, najlepszy czas na zasadzenie drzewa był 20 lat temu. Kolejny jest teraz. Nie czekaj na idealny moment. Nigdy nie będzie idealnych warunków. Zacznij teraz od małych kroków. Idealny moment nie istnieje, ale Twój czas jest teraz. Początki mogą być trudne. Każda nowa rzecz na początku może być wyzwaniem, ale to, co na początku trudne, z czasem staje się satysfakcjonujące i buduje pewność siebie. Inspiruj się, rozmawiaj z ludźmi, którzy również nie boją się podejmować nowych wyzwań. Czytaj książki, słuchaj podcastów, które cię motywują. Pamiętaj, otoczenie ma ogromne znaczenie. Także mówiłem to w dosłownie poprzednim odcinku.
Znajdź swój rytm. Każdy z nas uczy się inaczej. Dopasuj tempo do siebie i nie porównuj się do innych. Zaufaj procesowi i ciesz się nim. Nie chodzi o to, aby od razu stać się ekspertem. Chodzi o to, żeby czerpać radość z każdego etapu nauki, nawet z drobnych sukcesów. Zaufaj, że jesteś prowadzony przez wszechświat, przez uniwersalną inteligencję czy Boga. Podsumowanie. Za 20 lat bardziej będziesz żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś. Więc odwiąż liny, opuść bezpieczną przystań, złap w żagle pomyślne wiatry, podróżuj, śnij, odkrywaj. Cytat ten przypisywany jest Markowi Twainowi. Życie to nieustająca podróż pełna nowych horyzontów i niezbadanych wód. Każdy z nas ma możliwość wyruszyć w swój własny rejs, niezależnie od wieku, okoliczności czy doświadczeń. Podejmowanie wyzwań, odkrywanie pasji i uczenie się nowych rzeczy nadaje naszemu życiu świeżości, energii i prawdziwego sensu. To właśnie ten ciągły rozwój sprawia, że nasze dni stają się pełniejsze. Nieważne, czy dopiero zaczynasz kurs żeglarski, uczysz się nowego języka, czy po prostu rozwijasz długo skrywaną pasję. Każda mała decyzja, każdy krok ma znaczenie. Każde działanie to krok ku realizacji marzeń. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by zacząć coś nowego. Możesz otwierać drzwi, których wcześniej nie dostrzegałeś, odkrywać nowe lądy i pozwalać sobie na bycie ciekawym świata. Z tą ciekawością idzie witalność, a za nią poczucie, że życie to nie statyczny obraz, lecz dynamiczna, fascynująca podróż. Żyj pełnią siebie, wybierz swój kurs, a z wiatrem w żagle dąż do celów, które kiedyś wydawały się odległe. To ty masz stery w rękach. Twój czas jest teraz. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, proszę Cię o lajka, komentarz i udostępnienie w mediach społecznościowych. Zachęcam także do pozostawienia oceny i recenzji pod moim programem w Twojej aplikacji, np. Spotify, Apple Podcasty i YouTube, a nawet i TikTok. Pomoże mi to dotrzeć z przekazem do większego grona słuchaczy. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł. Na to masz wpływ.
A zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.